Iwona Miżyńska van Eck. Poezja. Poezja, mowa aniołów. Z Bogiem rozmowa. Czym jesteś, poezjo? Narkotykiem chyba, rodzajem miłości, wrażliwości ostoją, ukojeniem, czasem krzykiem, bólem i cierpieniem, niemocy wyciem, miłości westchnieniem, ratunkiem dla duszy roztrzaskanej, kwilącej z boleści. Mieszkasz, poezjo, w górnym świecie, w krainie między ziemią i niebem, a aniołowie idealni w białych szatach grają tam na harfach, o strunach z gwiazd promieni. Tam ludzie, wyszedłszy z ciał na przepustkę, słuchają twej muzyki, rozkosz dającej głowie zbolałej. Upojne tony głaszczą serce. Wtedy zakwitają delikatne, świeżą rosą dotknięte kwiaty. Twoje, poezjo.
Czytał Bogdan Dmowski.